Dzień dobry wszystkim, a teraz do wszystkich grzeszników mówię. Do siebie znaczy też. Święty nie jestem. Do wszystkich tych, którzy mówią, że są wierzący, ale nie praktykujący. No to takiej opcji nie ma. Albo człowiek jest wierzący, praktykujący, albo jest niewierzący. Dlaczego tak? Dlaczego nie można na przykład być, wierzyć w Pana Jezusa, czytać Pismo Święte, modlić się w domu, a do kościoła nie chodzić? Czy tak można? No jasne, że można, mamy wolną wolę, każdy może robić co chce, ale jak komuś zależy, żeby wejść do nieba, to tak się nie da. W domu wejść do nieba się nie da, poprzez modlitwę domową. Dlaczego tak? No bo nie jesteśmy w raju, bo jakby Adam i Ewa byli w raju, to oni kościoła nie mieli i oni tego kościoła mieć nie musieli, bo prosto z Bogiem rozmawiali. Ale zostali wygnani z tego raju. Zjedli nie to jabłko, co trzeba i afera się z tego zrobiła straszna. Trzeba uważać, co się je. A teraz mamy jak mamy, tak? Czyli tak. Mamy Kościół katolicki, czyli Święte Zgromadzenie Grzeszników, tak nasz Kościół się nazywa. Święte Zgromadzenie Grzeszników, ludzi grzesznych. Nie ma na tym świecie ludzi świętych. Jeśli mówimy, że Ojciec Święty jest święty, to nie mówimy, że on jest święty, tylko to jest taki tytuł. Taki, no, tak to nazywamy, ale każdy sobie zdaje sprawę, że on święty nie jest. Nie każdy papież był święty. E, to znaczy, ja podejrzewam, że mało papieży zostało świętymi. Cóż dalej? Nie ma ludzi w ogóle świętych, czyli e, duchowieństwo jest na pierwszej linii frontu. Oni walczą z szatanem wprost, tak? Oni się modlą się, oni odmawiają egzorcyzmy, oni konsekrują, oni, oni oczyszczają człowieka w konfesjonale. Więc łatwo sobie wyobrazić, że szatan nienawidzi ich szczególnie. No i oni, jako że są na pierwszej linii frontu, tak jak żołnierze na pierwszej linii frontu, są poszkodowani. E, kuszą ich znacznie więksi szatani niż nas. A wiemy, że jest dziewięć chórów anielskich, dziewięć rzędów i one są, no, bardzo się sobą różnią między sobą. Inteligencją, mocą, wszystkim. Księżmi zajmują się jeszcze więksi szatani. Więc nie zazdroszczę facetom, bo ja to mam małego pewnie diabła i tak mi robi problemy.
A co dopiero tym facetom. Także ogromny szacunek mam do księży, nawet tych, którzy są e, ranni, którzy upadli, e, których szatan depcze. No bo sami wiemy, że tacy księża są, którzy upadli, tak? Ale to powód dla nas, żebyśmy się za nich modlili. No i z tego bagna ich wyprowadzali naszą modlitwą. Bo to oni nas ratują. Ja, księdza, potrzebuję do zbawienia tak samo jak powietrza. Ksiądz jest potrzebny mnie, żeby konsekrował ciało Pana Jezusa, żebym ja mógł przyjąć ciało Pana Jezusa i żeby odpuścił mi grzechy. Bez księdza jest, jest nie da rady. To znaczy odpuścić grzechy jeszcze można, to znaczy w sytuacji, jak ja jestem na morzu, na środku oceanu i umieram, to jeśli wzbudzę żal doskonały, to Bóg odpuści mi grzechy. Ale w Komunii Świętej oczywiście anioł może przy, przyjść i dać, ale to rzadko, naprawdę świętym, tak, u świętych ludzi tak się działo. No a marynarze wiadomo, no, święci nie są. No wiadomo. <laughs> W Starym Testamencie jest powiedziane, że celnicy, nierządnice i marynarze na tym samym poziomie są. No, to proszę sobie wyobrazić, proszę drodzy Państwo, słuchacie kapitana marynarza. <laughs> Takie niespodzianki to Bóg, pro... <laughs> Bóg robi. Że czasami Duch Święty na morzu też jest. <laughs> A teraz na łące. <laughs> Tak, niesamowite to wszystko jest. Niesamowite. Więc wracając do tego, czy można się zbawić bez Kościoła katolickiego? Moim zdaniem nie. Jeśli jesteśmy w Polsce, tak, i Kościół katolicki na każdym kroku, bo w dżungli amazońskiej jest inaczej, na środku oceanu też jest inaczej, a w Polsce też inaczej, czyli bez Kościoła wejść do nieba jest to prawie niemożliwe. Oczywiście dla Boga wszystko jest możliwe. Dla Boga wszystko jest możliwe. Natomiast tak normalnie to jest niesłychany kłopot, bo wszyscy grzeszni jesteśmy, to każdy sobie zdaje sprawę. Każdy wie, że do nieba wchodzą tylko święci. No to jak osiągnąć świętość, kiedy każdy wie, że jesteśmy grzesznikami? No to trzeba się wyspowiadać. I wyspowiadać się przed Bogiem można, ale odpuszczenia grzechów nie będzie. Dlaczego tak? Dlaczego my nie możemy się spowiadać bezpośrednio przed Bogiem? No bo Bóg wszystkie nasze grzechy zna.
Dlaczego dał Piotrowi klucze do nieba i powiedział, wszystko, co zatrzymasz ludziom, jest zatrzymane i co im rozwiążesz, odpuścisz, jest odpuszczone? Ano dlatego, że Bóg doskonale zna nasz sposób myślenia i działania. My się Boga nie wstydzimy, bo jest kochany tata. Ale człowieka się wstydzimy. Drugiego człowieka się wstydzimy. No bo musimy powiedzieć do drugiego człowieka, który jest zwykłym facetem dla nas w większości, chociaż nie jest zwykły, bo jest konsekrowany. Ale mamy przed nim otworzyć naszą duszę i powiedzieć, cośmy najgorsze rzeczy w życiu narozrabiali. Wstyd jak niesłychany, tak? Nie chce się, nie chce się. Bogu to bez problemu, bo Bóg to wie, a bo tego Boga nie widzimy. Więc mówi, dobry Boże, podpuść i cacy. No nie, trzeba pójść do księdza. Więc teoria mój jest taka, że mamy chodzić co miesiąc, Matka Boża o tym Fatimie mówi, co miesiąc do tego samego księdza, stałego spowiednika. No, trudno, trzeba pójść. Jak ktoś jest wierzący oczywiście. No i mówimy, mamy grzechy, raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć. Za miesiąc idziemy i mamy te same grzechy, bo szatan leniwy jest. I po co mu szukać innych, jak wie doskonale nasze słabości zna. I my po miesiącu znowu mamy te same grzechy. Więc idziemy po raz kolejny i mówimy raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć. Kolejny miesiąc to samo, kolejny miesiąc to samo, aż w końcu koś, ksiądz już nas zna, prawda? Już wie, że ten Jaś przychodzi i już zna nasze grzechy od jeden do dziesięciu. Zaczynamy sobie myśleć, no wstyd nieprawdopodobny się robi, bo już kojarzymy, ksiądz nas zna, my księdza. No to coś trzeba zrobić. I teraz możliwości są dwie. Albo zmienić księdza i zaczynać z drugim od początku jeden, dwa, dziesięć, albo jakiś grzech opuścić, albo skłamać. No, z tym skłamaniem też jest niedobrze, wiadomo, bo Panu Bogu kłamać niedobrze. Więc jeśli prawidłowo to robimy i zastawiamy się przy tym jednym księdzu, przy spowiedzi, to zaczynamy próbować tych grzechów robić chociaż o jeden mniej. I po tam pół roku zaczynamy jeden dziewięć, a po kolejnym roku jeden osiem i tak skracamy tą listę. Bóg to doskonale wie. Dlatego dał klucze do nieba świętemu Piotrowi i Pan Jezus tych kluczy nie ma. Nie ma drugiego takiego egzemplarza. A Piotr to dzisiaj jest święty Franciszek. Więc wszystko jasne. To wszystko jest genialnie przemyślane. I jeśli ktoś mówi, że nie chce cierpieć na tym świecie, a odpustów nie przyjmuje, no to co? Jak nie przyjmuje, to chce cierpieć. No. Odpust zupełny to jest darowanie kar.
<laughs> Jak ktoś komuś nie zależy, nie zamierza pójść do spowiedzi, nie, nie chce przyjąć komunii świętej, nie chce odpustu, no to boli, no. <laughs> To boli. Taka jest moja teoria, to jest moja prywatna teoria. Ja, bo, bo jest jeszcze coś takiego. Weźmy ojca, ojca Kolbę, tak? Wylądował w Oświęcimiu. Ja nie znam historii całego życia ojca, ojca Kolbego, nie wiem, nie znam, no, nikt z nas nie zna drugiego człowieka. Ale mam podejrzenie, że on nie cierpiał za własne grzechy tam w tym Oświęcimiu. E, więc dlaczego on cierpiał, tak? Skoro w te straszne katusze, skoro podejrzenie jest, że on nie cierpiał za własne grzechy. Pan Jezus też nie cierpiał za własne grzechy. Dlaczego Pan Jezus cierpiał? No za chwilę. W kolejnym filmiku powiem, dlaczego w moim odczuciu Pan Jezus cierpiał. W każdym razie, jeśli ktoś nie chce cierpieć, no to warto tak. Pan Jezus powiedział, jeśli ktoś się chroni poprzez miłosierdzie Boga, czyli miłosierdzie sam czyni do innych ludzi, to nie dosięgnie go sprawiedliwa ręka Boga. No to warto czynić miłosierdzie czynem, słowem albo modlitwą. Zdecydowanie warto, żeby nie być karanym. Ja to się staram. Ja się staram. I mnie się to jakoś w życiu udaje. Nie odczuwam żadnego cierpienia. Jestem w raju, ziemskim raju, w siódmym kręgu. Jest cudownie na tym świecie dla mnie. Ja widzę ludzi dookoła, nawet bliskich. I oni na różne sposoby cierpią. Ale nie chcą tak jak ja. Każdy ma wolną wolę. Ktoś nie chce pójść do spowiedzi. Ktoś nie chce przyjąć Komunii Świętej. Ktoś nie chce przyjąć odpustu. Cierpi. Taka niespodzianka. A ja nie. A ja, a ja chodzę, odpust przyjmuję codziennie. Bardzo dobrze mi z tym niesłychanie. Bogu dziękuję w każdej chwili, bo no, opatrzności tyle, co ja mam, to rzadko kto. Ja nie znam takiej drugiej osoby, która miałaby tak fajne życie. No. Jest. A znam bogatych ludzi. A znam kilku bardzo bogatych ludzi, którzy mają, są właścicielami dużych statków kontenerowych. A taki statek to kosztuje z dwadzieścia trzydzieści milionów dolarów, a oni mają ich na przykład pięćdziesiąt. No to łatwo policzyć. A to nie tylko jedyny ich biznes. <laughs> Mają jeszcze gdzie indziej pieniądze.
No to jak oni przychodzą czasami na statek, no to są tak roztrzęsieni. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jakaś afera. A ja nie mam afer. <laughs> Oni mają, a ja nie mam. <laughs> Jak się ma wielkie pieniądze, to są zawsze afery. Zawsze. <laughs> Chociażby taka myśl, gdzie zainwestować. Albo taka druga myśl, kto mnie dzisiaj okradnie, bo wiadomo, że ktoś go okradnie. Jak się ma tylu ludzi pod sobą, tak? Tysiące ludzi pod sobą, no to wiadomo, że ktoś narozrabia. Dobry Boże, ja serdecznie dziękuję za wszystko. Udziel nam, Panie Boże, Twego błogosławieństwa. Dziękuję wszystkim Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Duchu Święty Boże, zstąp nas wszystkich. Dziękuję Ci za ogrom otrzymanego błogosławieństwa. Jeszcze błogosławi Bóg Ojciec, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Jeszcze raz, to jest moja prawa ręka, a kamera odwraca strony. A niektórzy się pytają, dlaczego to lewą ręką się modli. No faktycznie wygląda jak lewa, ale to jest prawa. Prawa. <laughs> Miłego dnia.